Exhausted. Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch.
Nie chcę z tobą gadać, no już mówiłem, że z wami nie gadam.
Hmm? A little confab.
Jesteście nie do, niedojebani.
You're heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you.
Zapina mnie? O kurde.
Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
Ostro.
<laughs>
Kurde. Popiździec normalnie. No chociaż się wózkiem przejadę. Przynajmniej chodzić nie muszę. Zobaczymy co. Gdzie on mnie w ogóle zabiera do swojej kurwa nory. No mogę się obracać, ja tu kurde skilla mam.
You know, I love the mountain air up here at night. You, you want to head out and take a stroll?
Nie, wypierdzielaj, nie chcę z tobą nas.
<laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry. No? All right.
No chcę iść.
Nose to the grindstone, I like that. Okay, then, right this way.
Chcę, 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 chcę. No, no poczekaj, no czekaj, no chcę iść. Puść mnie. No ty pojebie, no. Nie, no moja wolność od, odchodzi. Tam właśnie była moja wolność. Poczekaj, już, już, już go nie widzę. Już mogę się pożegnać. Już moja wolność poszła się walić. No dobra. On mnie gdzieś wiezie. Co za dupcem, kurde. Dobra, ja się odwrócę lepiej w tą stronę. No, we, weź się wydostań.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping.
Nic ci nie powiem. Nie masz dowodów. Pokaż jakieś zdjęcia, fotosy, picture, picture, picture oraz...
Uh, no offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy.
Ym, co, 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 co to jest? Wypitałem jest. Zostaw to.
It's understandable. I mean, people get scared.
To jest do krojenia pomidorów, ziom.
There's like to turn to God as anything else. I mean, God died with the standard.
A to do krojenia kotletów.
We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder is the simplest form, but what happens when all the money's gone?
Spiła. <clears throat> Co, co? Zaraz ci odetnę, kurde, palucha, to ci, kurde, tego palucha,
Well, then it becomes a matter of faith. And that's what I'm here for.
co masz na dole, ci zaraz odetnę.
To make you believe.
Co to jest? Ty pa...
You paying attention? Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
No co za pizda, odciął mi palca.
There. Better, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
Co za piczka. <clears throat> Co za picza? Jak ja to wygląda? To wygląda jak znaki szatańskie. Takie. To nawet nie jest Spider-Man.
Hmm, się ożygał. Ble. Fuj, fuj. Na kamerę wziąłem. No co tam. Kamerę trzeba mieć zawsze i wszędzie. Kamera przyjacielem ci będzie. Nie ma na to jak stąd wyjść. Siema. Muszę chyba odsunąć to drugie przejście, które tam było. Albo i nie. Teraz to jest szyb, który nas wywala gdzie? Gdzie on nas wywali? O fuck. O fuck. A co ja bym chciał tam przejść? Żeby poruszać się tylko i wyłącznie szybem wentylacyjnym. Ale mam palucha odciętego. Łubu. <coughs>
Let's teach you the seven habits of highly eviscerated people.
Czuwaj. Fuck. Jest jakieś wejście. Znowu do szybu. To się liczy. W szybie chyba nic nie powinno być, więc... Nie wiem, po co ta straszna muzyka jak na razie. Mega ciemno. Wejdę sobie do Kibelsona jakiegoś, może coś będzie. Nie chcę się zamykać w kiblu. Są dokumenty w kiblu. O Boże. Ktoś co miał chyba lektury do kibelka.
A tutaj co jest? Czy ja już tu przypadkiem nie byłem? Chyba jednak nie. Zobaczmy. Prędzej go nie... O! Skurczysyn! Ale do jakich drzwi to jest klucz? Do jakich drzwi to jest klucz? No na pewno nie do kibla. Dobija się tu? O, wszedł tu. <clears throat> Sieć. Trzeba było iść tam bliżej. On zanim tu przejdzie, to ja bym uciekł wtedy. Patrzy wszystkie łóżka. To ja może wykorzystam tą chwilę. Nie tak. No kurde, dlaczego on zawsze robi na odwrót? Do jakich drzwi to jest klucz? Gdzie mam się dostać? Jest. O Boże. Koniec, chyba.
I'm not giving up on you!
O kurde, picza jest. Dobrze, wypchnij kutafona. Znak, znakomicie. Też bym tak postąpił. Też bym tak zrobił. I że tak sobie będę siedział? Halo. Ale łysy. To tego. Mam otworzyć klapę. Dobra, wiecie co? Ja już na dzisiaj mam dosyć tej gonitwy. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Było naprawdę mega. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć. Buja!